Tego czopa, oba.
No.
Uważaj na głowę, nie, tutaj jest ten, może spierdolę, wiesz?
Nie, to tylko głowę odchyl do środka.
Tam całkiem do ściany. O.
Głowę do środka odchyl. Wylatuje z tego. Słabo, słabo, Kaziu, kurwa.
No nie, no bo widzisz, wyrywa z tego, bo jest siła
Dawaj, kręć go, kurwa.
idzie si siła odśrodkowa. Uważaj, bo się wali tam pod stół, głową.
<laughs> Nie wanie, kurwa. Jedzie. Młody, powiedz coś, żyjesz?
No tak słabo.
<laughs>
Słabo. Dobra.
I w drugą.
O kurwa, jak to fajne.
Jo.
Szybciej.
Czujesz się jak ciasto. <laughs> O Jezu. Będziesz żygał, coś czuję.
Tak.
Nie? Ja pierdolę, ty na kosmonautę powinieneś iść. Oni takie testy przechodzą, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Jaka jazda.
Ty w tym idziesz spać.
Kurwa mać. Ja pierdolę.
Czujesz się jak w pociągu.
Jasny chuj. Mi już się w głowie kręci, a to dopiero tobie, kurwa.
Co ty widzisz?
Żartujesz.
Powaga.
Ja bym żygał, kurwa.
Ja nie. To już tego przyzwyczajony.
<laughs> Codziennie się tak kręci, kurwa. On się już przyzwyczaił. O, zwalniamy tempo, kurwa. <laughs> Jak? Ty, ty stary przyszedł.
Ja mam pomysł.
<laughs>
Ty, ja, ja mam pomysł. Rozkręcić ile i pojeździć trochę.
Nie, tak nie.
Lepsza faza.
I, a normalnie widzisz?
No.
<laughs> Chyba nie bardzo.
Fajnie.